Hej, dziś powiem Ci o trzech rzeczach, przez które nie sprzedajesz swoich usług, nie pozyskujesz nowych klientów. I pierwsza rzecz to robisz to, co wszyscy. Brak wyróżników. Większość osób, które działają właśnie w tej branży, pozyskuje swoich klientów w ten sposób, że szuka tych klientów na różnych grupach, na przykład na Facebooku. To wygląda tak jak kurczak w basenie, gdzie mamy w basenie w stawie dwadzieścia krokodyli i mamy jednego kurczaka, czyli klient wrzuca tego kurczaka, takie, takie zlecenie do tego basenu i ci krokodyle, dwadzieścia trzydzieści krokodyli rzuca się na to zlecenie. I kto pierwszy, ten lepszy, a w przypadku twórców stron internetowych, kto tańszy, ten lepszy. Teraz wyobraź sobie taką sytuację, że jest na przykład pani księgowa, jest biuro rachunkowe i ta pani potrzebuje strony internetowej, a być może nawet nie wie, że strony internetowej potrzebuje. Czy ona będzie ogłaszała się na Facebooku, na grupach o WordPressie, o grupach tworzenia stron internetowych? No nie, więc albo ty do niej z postawą proaktywną przyjdziesz, albo ona sama będzie takich osób szukać i nie będzie ich szukać na grupach, tylko będzie szukać na przykład w Google, na wizytówkach Google Maps.